dwudziestego czerwca to Światowy Dzień Uchodźcy, który został ustanowiony przez Zgromadzenie Ogólne O N Z w dwutysięcznym roku i upamiętnia siłę oraz odwagę ludzi, którzy zostali zmuszeni do opuszczenia swojego kraju, aby uciec przed konfliktem lub prześladowaniami. W tym roku tematem przewodnim Światowego Dnia Uchodźcy jest prawo do poszukiwania bezpieczeństwa, zgodnie z którym każdy człowiek ma do tego prawo niezależnie od tego, kim jest, skąd pochodzi i kiedy jest zmuszony do ucieczki. W Polsce od niemal czterech miesięcy jest to szczególnie widoczne, odkąd przybyło do nas wielu uchodźców z Ukrainy.
Jako naród, ale też jako państwo, jako rząd robimy bardzo, do, bardzo dużo i bardzo dobrze. Zresztą w tym miejscu też warto podziękować mieszkańcom naszego kraju, że tak dużo rzeczywiście dla uchodźców robią. To są uchodźcy dotknięci, bo mówimy o tej przede wszystkim grupie, która napływa z Ukrainy. To są uchodźcy dotknięci no, największą tragedią, bo dotyka ich wojna i to taka wojna pełnoskalowa, nie wojna hipotetyczna, nie wojna hybrydowa, tylko totalna wojna, gdzie po prostu giną codziennie ludzie, gdzie ginie setki ludzi, gdzie zabijani są Ukraińcy, gdzie zabijani są cywile, mieszkańcy Ukrainy. Mogę bez ryzyka powiedzieć, że polskie państwo i także Polacy starają się robić jak najwięcej. Pamiętajmy, że u nas, proszę Państwa, to warto ciągle podkreślać, u nas nie ma obozów dla uchodźców. To jest rzecz, która nas fundamentalnie różni z całym szacunkiem od jakby innych krajów w Europie. My nie budujemy i my nigdy nie będziemy budowali żadnych obozów dla uchodźców. My będziemy po prostu ich przyjmować u siebie, my będziemy chcieli, żeby oni się tutaj jak najlepiej czuli. Czy podejmą decyzję w swoim życiu? Myślę, że tak. Na ile zdołałem poznać, bo troszkę znam ten temat z racji pracy, którą w tej chwili wykonuję w Warszawie. Pewnie będą chcieli wracać do swojej ojczyzny, jeżeli to już będzie tylko możliwe. Natomiast dopóki są tutaj, to naszym, że tak powiem, obowiązkiem jest to, żeby im pomagać, żeby im służyć. I tak się dzieje.
I jest to widoczne także w naszym subregionie, gdzie przybyło kilka tysięcy uchodźców z Ukrainy. Wielu młodych trafiło do polskich szkół, w których zostali ciepło i z empatią przyjęci.
Staramy się pomagać jak możemy, tłumaczymy, korzystamy z wszelkiego rodzaju pomocy, żebyśmy się porozumieli, bo wiadomo, język nasz i język ukraiński się różnią. Natomiast nieraz wychodzi tak, że się zrozumiemy nawet bez żadnego tłumaczenia, bo język ukraiński ma jakieś podobne słowa w języku polskim, więc pomagamy jak możemy. Ja na przykład pomagałem w ten sposób, że oprowadzałem po mieście, mówiłem, gdzie można zjeść, gdzie można na przykład kupić jakieś niezbędne produkty.
Jednak najważniejsze jest to, abyśmy pomogli im zaadoptować się do nowych okoliczności i zasymilować z lokalną społecznością.
To jest bardzo ważne, ponieważ Osoby, jak przychodzą do innego państwa, do innego środowiska, mogą się czuć strasznie osamotnione. Dlatego potrzebujemy właśnie takich relacji z nimi na podstawie cześć, cześć, co tam u ciebie, czy wszystko jest w porządku. Musimy się pytać do właśnie osób z Ukrainy, czy wszystko jest z nimi w porządku, czy się dobrze czują z nami.
A nie jest to łatwe dla osób, które zmuszone są zostawić cały swój majątek oraz dotychczasowe życie i zaczynać je od nowa w obcym kraju. Jedną z takich osób jest Inna, która uciekła z atakowanego przez Rosjan Charkowa.
Мы из Харькова, э, около пяти утра начали бомбить, э, и мы успели, ну, практически э, за два часа выехать из города вовремя.
My jesteśmy z Charkowa. U nas było bardzo głośno słychać bombardowania i praktycznie w dwie godziny musiałyśmy spakować się i wyjechać z miasta.
Э, Потом уже было очень сложно выехать, дороги бомбили уже.
Jechałyśmy praktycznie przez całą Ukrainę, przez Dniepropietrowsk, obwód Kropiwnicki, Winnicę, Tarnopol, obwód lwowski, a potem trzy dni stałyśmy w samochodzie w kolejce na granicy, którą przekroczyłyśmy w Rawie Ruskiej.
Э, Мы доехали, ну, практически всю Украину. Мы ехали через Днепропетровскую область, через Кропивницкий, Винницу, э, Тернополь, э, Львовская область.
Praktycznie cały tydzień byłyśmy w drodze. Przyjechałyśmy tutaj i widzimy, że Polska jest bardzo przyjazna, ludzie są bardzo dobrzy.
Э, И три дня мы стояли в пробке э, на границе Рава-Русская.
Ina uciekła wraz z dziesięcioletnią córką Kariną, która w swoim kraju była mistrzynią w gimnastyce sportowej. Obie znalazły miejsce na realizację swoich pasji w studiu tańca Rytmix w Koninie. Karina doskonali swój warsztat gimnastyczno-taneczny, a jej mama dostała możliwość uruchomienia warsztatów plastycznych dla dzieci, ponieważ sama pięknie maluje.
Karina się świetnie odnajduje, tańczy, cieszy się i bardzo dobrze sobie radzi, rozwija się. Co prawda to nie gimnastyka artystyczna, ale mamy akrobatykę i koła air hop, więc i taniec, i balet, i step, więc nowe ścieżki jej się bardzo, bardzo spodobały. Jest zadowolona i uśmiechnięta już. Jak pierwszy raz przyszła na zajęcia, rzeczywiście była bardzo przestraszona. Ciężko było jej, ale teraz naprawdę jest, jest fajnie. Ina też próbuje się właśnie odnaleźć tutaj w naszej rzeczywistości. Żeby jej pomóc, powstały dla niej w studiu Tańca Rytmik zajęcia plastyczne. Nie każdy się zdecyduje na obraz w domu. I właśnie wymyśliliśmy, że można malować na ubraniach, więc zostały, pani Ina kupiła farby do tkanin, kupiliśmy kurtki, no i dzieje się, pierwsze prace już po, powstały, kolejne projekty jakieś tam pani Ina ma w głowie.
Natomiast w dwa tysiące czternastym roku, czyli odkąd rozpoczęła się rosyjska agresja na wschodnie tereny Ukrainy, z Donbasu do Konina wraz z rodzicami uciekła Jana Akopian, dzisiaj uczennica pierwszego liceum ogólnokształcącego w Koninie.
Ja i moja rodzina przeprowadziliśmy się jeszcze w dwa tysiące czternastym roku.
um, bo mieszkaliśmy na Donbasie, gdzie wybuchła wojna. A potem mieszkaliśmy w Niemczech pięć lat i teraz od trzech lat w Polsce. Um, także <laughs> już byłam jeszcze mała, kiedy wybuchła wojna. Nie pamiętam za bardzo, ale pamiętam, że było strasznie i niemiłe wspomnienie. Jestem szczęśliwa, że jestem tutaj, że jest spokojnie. Um, mam dużo przyjaciół. Oni bardzo dobrze do mnie się odnoszą i ogólnie to Polska jest bardzo dobrym krajem.
Dla Polski Światowy Dzień Uchodźcy w tym czasie jest dniem szczególnie ważnym. Z jednej strony ze względu na trwający kryzys humanitarny na granicy polsko-białoruskiej, a z drugiej strony wojnę toczącą się w Ukrainie, w wyniku której już ponad cztery miliony uchodźców przekroczyło granicę z Polską. Niestety na razie tylko do końca czerwca przewidziana jest rządowa pomoc finansowa dla tych, którzy przyjęli pod swój dach uchodźców z Ukrainy i póki co nic nie słychać o przedłużeniu tego terminu.
Myślę, że będziemy pracowali nad tym. Ja bym tego jeszcze tak kategorycznie nie rozstrzygał. Teraz jest, pamiętajmy, że to też musi być decyzja parlamentu, to jest szereg różnych czynników. Musimy oczywiście bardzo skrupulatnie przeliczać budżet, to nie ulega najmniejszej wątpliwości, ale no, może nie lubię tego słowa, bo ono jest troszkę wyświechtane, ale damy radę.
Warto tutaj przypomnieć, że liczba migrantów przymusowych stale rośnie. Agencja O N Z do spraw uchodźców poinformowała niedawno, że łączna liczba osób na całym świecie, które zostały zmuszone do opuszczenia swoich domów z powodu konfliktów, przemocy, strachu przed prześladowaniami i łamaniem praw człowieka, przekroczyła w dwa tysiące dwudziestym roku sto milionów. Oznacza to, że jedna na siedemdziesiąt osiem osób na świecie została zmuszona do ucieczki. To dramatyczny krok milowy, którego jeszcze dziesięć lat temu mało kto by się spodziewał.